Z Ewangelii według świętego Mateusza. Modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich. Albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Niech Twoja wola się spełnia na ziemi, tak jak w niebie. Naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj. I przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, kiedy czytamy karty Ewangelii, kiedy rozważamy Słowo Boże, kiedy przyglądamy się Chrystusowi, wsłuchujemy się w Jego słowa, kiedy kontemplujemy to, co On do nas mówi, rozważamy to, co On do nas mówi, to przynajmniej ja odczytuję tutaj takie wyraźne pragnienie Jezusa do tego, żeby On chce mnie przyprowadzić do Ojca. On chce mnie przyprowadzić do tego, który Go posłał, który jest miłością i chce, żebym tego Ojca poznał. Myślę, że to jest jakby punkt wyjścia w każdej modlitwie chrześcijańskiej. To jest to pragnienie, żeby poznać Ojca. Jezus przez całe swoje życie, bo nie da się mówić o modlitwie w oderwaniu od Jezusa, w oderwaniu od Jego całej misji, bo On łączył modlitwę z życiem. I to jest jakby kolejna lekcja modlitwy dla nas, chrześcijan, że nasza modlitwa nie może być oderwana od naszej codzienności, nie może być oderwana od tego, czym żyjemy na co dzień, nie może być oderwana od naszych relacji z drugim człowiekiem, od też i trudności, problemów w tym, co jest związane z naszą codziennością, z relacjami z innymi ludźmi. Dlatego, że modlitwa oderwana czy wyrwana z kontekstu naszego życia staje się tylko i wyłącznie jakąś taką sztuką samą dla siebie. Więc modlitwa prowadzi mnie po pierwsze do spotkania z Ojcem, ma mnie prowadzić do tego, żeby odkryć, kim jest Ojciec. Ma mnie doprowadzić do tego, żeby pokochać Ojca.
Bo to jest jakby samo z siebie naturalne, to nie jest nakaz. To nie jest coś, co Jezus mówi, dobra, to teraz masz pokochać Ojca. Nie, tylko to jest jakby naturalne pragnienie serca, które odkrywa, kim jest Ojciec. To jakby samo z siebie rodzi człowieka, czy pcha człowieka w te ramiona pełne miłości, miłosierdzia, które Ojciec ma dla mnie. I to jest jakby naturalny proces. Tego procesu nie da się zatrzymać, odwrócić, bo to jest owoc tego autentycznego spotkania z Bogiem. To jest miłość do Boga. Miłość, która jest odpowiedzią na miłość, którą się otrzymuje, bo my sami z siebie nie jesteśmy w stanie spotkać Boga, odkryć Boga. To jest wszystko łaską. Wszystko jest łaską w naszym życiu. Jezus chce, abym poznał Ojca. I myślę, że bardzo ważne jest, żebyśmy też, może to jest takie zaproszenie dla Ciebie, żeby odkryć i zrewidować swój obraz Ojca. Bo różne mamy obrazy Pana Boga w nas samych. Często te obrazy są zafałszowane. Powiem tak, w 99% wszystkie nasze obrazy Ojca, Boga Ojca są fałszywe. Dlaczego? Dlatego, że Bóg wymyka się wszystkim naszym wyobrażeniom. Bóg przekracza jakiekolwiek nasze wyobrażenia. Bóg jest tajemnicą, jest duchem, jest Bogiem. Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby spojrzeć na te obrazy Ojca, bo my często, bazując na nich, budujemy nasze wyobrażenie Boga, które jest bardzo ubogie, które jest bardzo takie zamknięte i nie pozwala nam iść dalej. Zamyka nas w jakiejś przestrzeni naszych wyobrażeń, naszych jakichś teorii, naszych definicji, które sobie gdzieś tam wklepaliśmy w życiu. Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby dotrzeć do tych obrazów na modlitwie, żeby je przedstawić Jezusowi, żeby On mógł je po prostu najzwyczajniej w świecie zniszczyć. W tym sensie nie zdeptać, tylko poprowadzić cię dalej, bo Jezus chce doprowadzić ciebie dalej. Chce ci pokazać, że wszystko to, co wiesz o Bogu, wszystko to, co wyobrażasz sobie o Bogu, wszystko to, co czujesz o Bogu, jest absolutnie niewystarczające do tego, kim jest Bóg. I myślę, że potrzeba nam takiej otwartości na to, żeby Bóg nam siebie objawiał. A On może to robić właśnie na modlitwie. I On to robi właśnie w czasie modlitwy. Dlatego Jezus zostawia nam modlitwę Ojcze Nasz. Dlatego mówi o tym, że najważniejsze w modlitwie nie jest mówienie Bogu o tym, co ja potrzebuję, czego ja pragnę. Przychodzę do Ciebie, Panie Boże, i teraz Ci będę teraz gadał i gadał i gadał. Bo na czym innym polega wytrwałość w modlitwie, ale to jest zupełnie inny temat, nie chcę teraz do niego wchodzić. Natomiast jakby punktem wyjścia jest ta świadomość, że Bóg wie, czego mi potrzeba. On chce, żebym nauczył się być w Jego obecności.
Modlitwa to trwanie w miłości Ojca, bo to robił Jezus. Trwanie w miłości Ojca to jest przeświadczenie, że On się o mnie troszczy. To jest przeświadczenie, że On wszystko mi dał, że On o wszystko się już zatroszczył w moim życiu, że On już wszystko dla mnie przygotował, że wszystko, co jest w moim życiu, jest Jego łaską, Jego darem. To jest właśnie modlitwa. To jest bycie w obecności, w miłości Ojca. I to bycie przez cały czas naszego życia, we wszystkim, co robimy, w naszych zajęciach, w naszych pracach, w tym wszystkim, czym żyjemy na co dzień, w naszych spotkaniach, w naszej samotności, w naszych zmaganiach, w naszych cierpieniach, w naszych chorobach, w tym wszystkim, co jest naszą codziennością. To jest być w obecności Ojca. To jest ta tak zwana modlitwa stała, nieustanna. Do tego chce nas Jezus doprowadzić. On chce, żebyśmy zobaczyli, że modlitwa, ona mnie kieruje do Ojca, do źródła wszystkiego tego, co mam w moim życiu. Źródła mojego życia, do, można powiedzieć, zasady mojego istnienia, do źródła mojego istnienia, do źródła mojej miłości. Bo tylko dzięki Bogu mogę kochać. I tylko w Bogu mogę naprawdę kochać. Druga rzecz, którą mi podpowiada to dzisiejsze słowo, to to, że modlitwa prowadzi do wspólnoty. Mianowicie modlitwa otwiera mnie na drugiego człowieka. Ona mi każe wyjść z tej rzeczywistości mojego egoizmu, takiego zapatrzenia się w siebie i zobaczyć, że obok mnie jest drugi człowiek, tak samo może grzeszny, tak samo może słaby, kruchy, ułomny jak ja. I że obydwaj razem jesteśmy przed Bogiem, który kocha nas jednakowo i który chce tego samego dla nas, chce naszego zbawienia. A więc to już otwiera mnie na drugiego człowieka, na to, że ten drugi człowiek jest moim bratem, jest moim bliźnim. Dlatego w Kościele często mówimy do siebie, bracie, siostro, tak w czasie liturgii szczególnie. A więc modlitwa prowadzi mnie do doświadczenia wspólnoty, że ja mogę przeżywać moją miłość do Boga, mogę przeżywać swoją wiarę w relacji też do drugiego człowieka, że nie jestem sam, że jest obok mnie mnóstwo ludzi, którzy tak jak ja chcą kochać i kochają Pana Boga, chcą iść za Nim, chcą Go naśladować. Do tego prowadzi mnie modlitwa. I myślę, że to jest też taka droga i myślę, lekarstwo dla wielu samotności. Człowiek w swoim życiu często przeżywa jakąś swoją samotność, a modlitwa wyprowadza go z tej samotności. Dlaczego? Dlatego, że w tej samotności, kiedy trwa przed Bogiem, jakby odkrywa, że nie jest sam, bo tam jest Bóg. W tej samotności, w tym doświadczeniu jest Bóg. I ona mnie każe wyjść z mojego jakiegoś poczucia bezpieczeństwa, z jakiejś tam, prawda, jakiegoś bunkra, w którym się schowałem w swoim życiu i iść do drugiego człowieka.
Aby zobaczyć, że obok mnie jest drugi człowiek, który potrzebuje mojej obecności, tak jak ja potrzebuję obecności innych. I to jest ta radość wspólnoty, która razem zbiera się na modlitwie, która razem celebruje święte tajemnice, jak Eucharystia. Bo tam nas zbiera Bóg, który mówi: jesteście moją rodziną, jesteście moimi dziećmi, ja o wszystko się zatroszczę. Dlatego Jezus mówi: przebaczajcie. Dlaczego? Dlatego, że przebaczenie, on otwiera mnie na miłosierdzie Ojca, ale przebaczenie też otwiera mnie na drugiego człowieka, z którym mogę razem przeżywać swoją wiarę. Do tego mnie prowadzi modlitwa. Do tego ma mnie prowadzić modlitwa. I ostatnia myśl. Pamiętajmy, że to jest droga, to jest proces. Że tej modlitwy musimy się wciąż uczyć właśnie poprzez wsłuchanie się w rytm swojego własnego serca, stawanie przed Bogiem jako tym, który jest dawcą wszystkiego, nie skupianie się na sobie, na swoich problemach, swoich potrzebach i tak dalej, ale najpierw, żeby zobaczyć, że On jest, że to On się o mnie troszczy, że to On mnie kocha, że to On jest moim Ojcem, że to On jest naszym Ojcem. I to On daje nam możliwość przez Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym wchodzić z Nim w relację. A o wszystko inne już się zatroszczył. Zobacz, co jest dzisiaj tą przeszkodą, co ci nie pozwala wchodzić w relację z Ojcem. I mów o tym Jezusowi. Przedstawiaj Jezusowi na modlitwie to wszystko, co jest tym doświadczeniem, które cię ogranicza, które może zamknęło cię w jakimś schemacie modlitwy, które tak naprawdę cię nie ożywia, nie daje ci życia. Bo tu nie chodzi o to, że o doświadczenie jakichś emocji, jakichś przeżyć duchowych, jakichś, prawda, jakichś takich uniesień i tak dalej. Jeżeli są, okej, ale ja nie polecam się na nich skupiać. Dlatego, że często skupienie się na emocjach prowadzi do błędnych wniosków. I często mistrzowie duchowi, ojcowie Kościoła mówią, okej, jeżeli są jakieś przeżycia, jeżeli są jakieś doświadczenia radości, uniesienia, jakieś, prawda, to no dobrze, okej, jeżeli Pan Bóg to daje, to w porządku, ale nie to jest znakiem działania Pana Boga, bo to może być tylko i wyłącznie jakimś rezonansem twoich emocji, ale tego, co się w tobie zadziewa. Najważniejsze jest to, żeby się skupić na Jego obecności. Nie na darze, ale na dawcy. I dlatego trzeba tutaj dużo ćwiczyć. <clears throat> Dlatego tutaj potrzeba z naszej strony Praktyki. Praktyki codziennego stawania w obecności Pana Boga, przypominania sobie o Nim w różnych porach dnia. Często też ojcowie Kościoła zachęcają do tego, żeby modlić się krótko, ale często, w różnych porach dnia. W tym sensie, żeby przypominać sobie: Boże, jesteś przy mnie. Może jakiś fragment Pisma Świętego, jakiś werset, może jakieś krótkie słowa, jakiś akt strzelisty. Czyli coś, co mi pozwoli stanąć w obecności Boga, tego, który mnie kocha, który jest przy mnie tu i teraz, który mnie w danej sytuacji prowadzi, który w danej sytuacji nade mną czuwa. I to jest praktyka. I to jest właśnie praktyka. Że w tej naszej codzienności, w naszym życiu jest obecny żywy Bóg. I odkrycie tej prawdy jest już modlitwą, bo jakby naturalnie rodzi we mnie pragnienie zwrócenia się do Niego, który jest moim Ojcem i który o mnie dba i troszczy się o wszystko w moim życiu. To tyle. Dziękuję Wam dzisiaj za Waszą obecność. Z serca Wam błogosławię i daj Boże, do zobaczenia jutro. Z Bogiem.